Ostatni gasi światło w polskim rolnictwie. Znika polskie gospodarstwo rodzinne zapisane w konstytucji, ale ono zniknie, jeżeli wszystko ma być albo z Ukrainy, albo z Argentyny. Umowa Mercosur, jeżeli komuś się zdaje, że zmontuje nową większość w Unii Europejskiej i ta większość nam przegłosuje i odszczeka. Nie, nic takiego się nie wydarzy. Nic tak, nie po to Niemcy i Francuzi tę umowę zawierali, żeby ją teraz odwoływać. Więc trzeba wyjść z eurokołchozu, tak jak trzeba było wyjść z bloku sowieckiego, tak trzeba wyjść z Eurosowietu. Unia Europejska jest to Związek Sowiecki i Trzecia Rzesza w jednym, w nowym wcieleniu. Na tęczowo, na zielono, ale jest to organizacja wroga.